Trooping the Colour w tym roku przykuł większą niż zwykle uwagę mediów w Zjednoczonym Królestwie i na świecie za sprawą pojawienia się księżnej Kate po raz pierwszy od ogłoszenia jej choroby. Choć obiektywy kamer były skierowane na nią, uwadze fotoreporterów nie umknęły miny księcia Louisa, najmłodszej pociechy następcy tronu. Młodzieniec nie krył znużenia. Spis treści, minki księcia Louisa na Trooping the Colour dwa tysiące dwudziesty czwarty. Trooping the Colour to święto obchodzone w Wielkiej Brytanii w czerwcu. Obchodzone są wówczas państwowo urodziny monarchy, nawet jeśli władca urodził się w innym miesiącu. Parada wojskowa organizowana z okazji urodzin brytyjskiego monarchy po raz pierwszy odbyła w szesnastym wieku. Uroczystości transmituje na żywo telewizja B B C i relacjonują media na całym świecie. Tegoroczne obchody Trooping the Colour są wyjątkowe głównie za sprawą księżnej Kate, żony księcia Williama, która po raz pierwszy od pół roku pokazała się publicznie. Minki księcia Louisa na Trooping the Colour dwa tysiące dwudziesty czwarty. Następca tronu książę William i jego żona księżna Kate doczekali się trójki pociech, syna Georgia, właściwie Jerzy Aleksander Ludwik, U R. dwa tysiące trzynasty rok, córki Charlotte, właściwie Karolina Elżbieta Diana, urodzony dwa tysiące piętnastego roku, i syn Louisa, właściwie Ludwik Artur Karol U R. dwa tysiące osiemnasty rok. Dwójka starszych pociech wielokrotnie dowiodła, że znakomicie przyswoili sobie etykietę i nie popełniają gaf, zwłaszcza księżniczka Charlotta, która bez oporów strofuje braci i pomaga im podczas publicznych wystąpień. Nieco więcej kłopotu sprawia królewskiej parze najmłodsza z pociech, książę Louis. Młodzieniec wielokrotnie dowiódł, że ma dość beztroskie podejście do sztywnych zasad i nie zamierza panować nad napę. Mimiką, nie inaczej było podczas obchodów Trooping the Colour dwa tysiące dwudziesty czwarty. Prawie półtora tysiąca paradujących żołnierzy, przelot siedemdziesiąt wojskowych samolotów, masa dronów i kamer rejestrujących to ważne wydarzenie. Nudy, jak można wywnioskować z mimiki księcia Louisa, który wszystkiemu przyglądał się z balkonu PałacuBuckingham.
Jedynie skromna grupa licząca czterystu instrumentalistów grających na dudach przykuła uwagę syna następcy tronu. Zobaczcie sami, rośnie przyszły łobuziaka.